Aura Kaszub to kameralne osiedle luksusowych domów zaledwie godzinę drogi od Trójmiasta. Osiedle jest o tyle wyjątkowe, że właściciele oprócz domów mogą korzystać z części wspólnych, takich jak basen czy sauna, tylko gdy mają na to ochotę. Witajcie, nazywam się Łukasz. Chciałbym opowiedzieć Wam o wyjątkowej inwestycji. W kilku kolejnych odcinkach poznacie najważniejsze aspekty Aury Kaszub oraz dowiecie się, jak można kupić jeden z domków. Osiedle położone jest w sercu Kaszub, w samym środku Kaszubskiego Parku Krajobrazowego. Do Stężycy czy Kartuz dojedziemy w 15 minut, a nad morze do Łeby w 1,5 godziny. Osiedle znajduje się we wsi Łączyno. Jest to mała, niewielka, typowo kaszubska wieś. W okolicy mamy dwa jeziora, Łączyńskie i Raduńskie, w odległości 200 i 400 metrów. Do dyspozycji mieszkańców, oprócz wyjątkowych domów, mamy części wspólne, takie jak basen, sauna, siłownia czy jacuzzi. Sezon na Kaszubach trwa cały rok. Zimą możemy skorzystać z wyciągu narciarskiego w Wieżycy lub zrobić sobie ognisko czy kulig w lesie. W sprzedaży mamy trzy typy lokali: kwartet, duet i solo. O powierzchniach netto odpowiednio 70, 80 i 100 metrów kwadratowych. Każdy domek składa się z salonu z aneksem kuchennym, dwóch lub trzech sypialni, dwóch łazienek. Oczywiście każdy z domków ma swoje prywatne miejsce postojowe i swój własny ogródek. Nasze domy wykonane są w technologii murowanej. Są domami całorocznymi z wieloma nowoczesnymi i ekonomicznymi rozwiązaniami, takimi jak pompa ciepła, ogrzewanie podłogowe czy możliwość umieszczenia kominka. Dla naszych klientów ważne jest bezpieczeństwo, a je gwarantuje umowa deweloperska wraz z rachunkiem powierniczym. Wszystkich części wspólnych doglądał będzie dozorca, a ochrona będzie dbała o bezpieczeństwo.
Nasza inwestycja powstała z myślą o osobach doceniających slow life, nie chcących rezygnować z atutów dużego miasta. Możecie tutaj cieszyć się własnym domkiem na własnych zasadach. Z drugiej strony możemy spojrzeć na domek inwestycyjnie, a dzięki operatorowi do spraw najmu możemy cieszyć się bezpiecznym i bezobsługowym najmem. Więcej naszych klientów deklaruje jednak tryb mieszany. Chcą od czasu do czasu skorzystać z uroku Kaszub, a jednocześnie chcą, żeby domek sam na siebie zarabiał. Termin zakończenia prac budowlanych to grudzień 2023. Jeżeli są Państwo zainteresowani zakupem, zapraszam do kontaktu bezpośrednio ze mną, wszystko omówimy. Jeżeli mają Państwo pytania, możemy spotkać się u nas w biurze w Gdyni lub nawet na samej działce.